Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc Krótko, w programie o książkach. Wszystkim widzom życzę błogosławionego nowego roku 2023. Przede wszystkim wytrwania w wierze i nie poddawania się zwątpieniu i przygnębieniu, bo mogą nas czekać jeszcze różne niemiłe niespodzianki i wydarzenia, choć oczywiście tego sobie nie życzymy i tego byśmy nie chcieli. Życzę też dużo prawdziwej radości ducha i to takiej radości, która pochodzi od samego Pana Boga. Jeśli ktoś chce wesprzeć działalność tego kanału, to może to zrobić nie wprost, dokonując zakupów w sklepiku internetowym mojej żony. Na mojej stronie autorskiej, w bocznej zakładce, po prawej stronie, można znaleźć wśród linków także link zatytułowany Forever. Po kliknięciu na ten link otwiera się sklepik, gdzie można znaleźć produkty firmy Forever, a także uzyskać więcej informacji na ich temat, kontaktując się z moją żoną. Zachęcam do skorzystania z tej oferty, zwłaszcza jeśli ktoś szuka niebanalnego prezentu. Link do mojej strony autorskiej z kolei można znaleźć poniżej. Nowy rok, a więc krótkie podsumowanie na samym jego początku starego roku, roku 2022. Rok 2022 to był moim zdaniem dobry rok, jeśli chodzi o książkę katolicką, konserwatywną i nie tylko. Ukazało się sporo naprawdę interesujących publikacji, także sporo książek, dobrych książek zostało przypomnianych, jeśli chodzi o klasykę, tę klasykę także mniej może znaną lub zupełnie nieznaną. Jeszcze pod koniec zeszłego roku ukazało się kilka naprawdę ciekawych nowości. Niektóre z nich mam nadzieję omówić w roku 2023 i myślę, że we wszelkich rankingach będą one już kwalifikowane jako książki roku 2023. Wśród tych nowości chciałbym szczególnie wspomnieć ponownie dwie, czyli znakomicie napisaną książkę Katolicki Gentleman Sama Guzmana, książkę, którą gorąco polecam wszystkim mężczyznom, a panie zachęcam, żeby tę książkę swoim panom kupować.
Można o niej dowiedzieć się więcej, zwłaszcza w jednym z odcinków BookTube, który ukazał się jeszcze w grudniu minionego roku. I zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Druga książka, która ukazała się już naprawdę pod sam koniec roku 2022, to debiutancka powieść Marcina Więckowskiego Dom nad Płoską, poświęcona tak zwanej operacji polskiej NKWD, ale w rzeczywistości obejmująca okres nieco dłuższy, bo także lata Wielkiego Głodu na Ukrainie. Co więcej, autor pisze o autentycznie istniejących na Ukrainie miejscowościach, które po odzyskaniu przez Polskę niepodległości znalazły się poza granicami Rzeczypospolitej po drugiej stronie Zbrucza. Samą powieść mam nadzieję zaprezentować Państwu obszerniej już wkrótce w programie BookTube, ale pewnie nie tylko. Być może powiem coś o niej jeszcze w programie Mówiąc Krótko, więc proszę śledzić kolejne odcinki. Jak powiedziałem, to zaledwie dwie książki z nowości, jakie ukazały się pod koniec roku 2022 i będę z pewnością chciał jeszcze przynajmniej o części z nich Państwu coś opowiedzieć. A obszerniejsze, subiektywne siłą rzeczy podsumowanie roku 2022 można znaleźć w najnowszym odcinku BookTube na kanale PCH24 TV, do którego oglądania zachęcam. Subiektywne, podkreślam, że subiektywne podsumowanie roku 2022, bo siłą rzeczy nie jestem w stanie ogarnąć tej masy interesujących publikacji, o których warto byłoby coś powiedzieć w takim programie jak mój program o książkach. A teraz krótkie podsumowanie, jeśli chodzi o sam program, Mówiąc Krótko. Liczba jego subskrybentów stopniowo rośnie, każdego tygodnia pojawiają się nowi i w zasadzie chyba nie ma już takiego tygodnia, w którym nie byłoby nowych subskrypcji. Każdemu z Państwa ogromnie za to dziękuję. Aczkolwiek ten przyrost nie jest jak na moje ambicje zadowalający. Chciałbym poszerzyć grono widzów.
Ale tak, z jednej strony zdaję sobie sprawę z tego, że moc mojej energii idzie na kolejne programy BookTube, które są jakby wynikiem mojej działalności tutaj. Z drugiej natomiast chciałbym jednak także coraz bardziej rozwijać program Mówiąc krótko. W minionym roku zaproponowałem nowość, czyli cykl Czytam, gdzie prezentuję książki, których lekturze się jeszcze poświęcam. Chodzi o to, żeby zasygnalizować ciekawe publikacje, które później omawiam także często w programie BookTube. Z założenia każdy z takich odcinków ma trwać około 2-3 minuty. W tej chwili trudno jest mi powiedzieć, czy będę ten pomysł kontynuować, aczkolwiek w dalszym ciągu myślę o robieniu bardzo króciutkich odcinków. Wydaje mi się w dobie zatrzęsienia różnych materiałów w sieci sensowna. Najpopularniejszy odcinek Czytam miał 196 odsłon, co przy tej liczbie subskrybentów wydaje mi się dosyć sporą liczbą, ale jak mówię, nie wiem, czy będę kontynuował tego typu odcinki, czy ma to sens. Zawsze mogą Państwo wyrazić opinię pod spodem. Jeśli chodzi o statystyki popularności, to tutaj w zasadzie niewiele się zmieniło. Dalej na pierwszym miejscu króluje odcinek poświęcony krótkiej opowieści o Antychryście Sołowiowa, który w tej chwili liczy sobie, w chwili kiedy nagrywam, 8900 odsłon. Resztę można sobie sprawdzić samemu, jeśli kogoś to interesuje, otwierając listę z programem Mówiąc krótko na YouTube i wybierając opcję sortowania według popularności właśnie. Ciekawostką może jest tutaj fakt, że bardzo wysoko w tym minionym roku pod względem odsłon uplasowało się wideo o 5 książkach, wówczas 5 nowościach wydawnictwa Freedom. I samo wydawnictwo Freedom w tym minionym roku, chyba, jeśli mnie pamięć nie myli, po raz pierwszy pojawiło się również w programie Mówiąc krótko. Nowością natomiast jest fakt, nowością jeśli chodzi o sam program Mówiąc krótko, że pojawia się on od zeszłego roku również na platformie rumble.com i to pojawia się dzień wcześniej niż na YouTube, bo w soboty o godzinie 21. To taka moja mała forma protestu przeciwko monopolizacji rynku a przede wszystkim przeciwko cenzorskim praktykom YouTube. Jeśli zatem zdarzyłoby się kiedyś, że program, Mówiąc krótko, niespodziewanie, bez zapowiedzi zniknie z YouTube, to proszę szukać go na moim kanale na platformie rumble.com. Link podaję pod spodem. A tymczasem, jak zwykle, na zakończenie zachęcam Państwa do subskrypcji, udostępnień odcinków, które się Państwu rzecz jasna podobają i ich polubień, poszerzając w ten sposób krąg widzów programu Mówiąc krótko. Dziękuję Państwu za uwagę i jeszcze raz życzę szczęśliwego nowego roku 2023. Do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.